Ty sobie pojesz. A ja? Też bym coś zjadła. Wiem. Zjemy z dziewczynami zapiekanki. Zamówię na jutro. Zapieksy.com. Bolęcińskie zapieksy. Co mają w ofercie? Zapiekanka tradycyjna, szalony osioł, pani na wypasie, ukisić ogóra. A może weźmiemy boksa z dostawą do paczkomatu. Boks promocyjny 8+2. Bierzemy. To wybierzemy tak. Pikantny prosiak, ostra świnka, ukisić ogóra, burgerowa, o, hawajska. Dodaj do koszyka. Super, gotowe. Czekamy. Koteczku. 8, 6, 5. O kurde. Wszystko jak należy. Ekstra. Pikantny prosiak. Burgerowa. Ukisić ogóra. Super. Wiedziałam, że będzie dobrze, ale nie sądziłam, że aż tak. To bierzemy się za pieczenie. Dodatkowo jeszcze na każdej zapiekance jest przepis. Termoobieg 220 stopni i robimy. Ale pachnie. Domyślam się, że smakuje jeszcze lepiej. To co, dziewczyny? Smacznego. Dobre, nie?
Mhm.
Idealne po treningu.
To był dobry pomysł.
No.
Mhm.
<laughs>
Ja mam z boczkiem.
Ja chyba też.
A ty masz jakąś, nie wiem.
Z szyneczką.
Z szyneczką? Ja mam z jakimiś papryczkami, ale nie...
To znaczy się, że ja mam zboczoną.
<laughs> <laughs> Najgorzej było, jak byliśmy głodni, jak już się te zapiekanki przy nich robiliśmy, nie?
No.
To się wszystko grzało, pachniało.